Przepraszam Was za jedną moją pomyłkę.
Mamo, jestem głodna.
Jeśli spodoba Wam się ten filmik, zostawcie dużo łapek w górę i no, i tyle tego chciałam Wam powiedzieć, więc no.
No to zaraz poczekaj, zrobię coś. Dobrze, dobrze, dobra.
I pamiętajcie, że dobijamy 100 tysięcy łapek w górę, więc proszę Was
Co by tu zrobić? Zrobię jej po prostu
do łóżka, jak to ona. Czekajcie. Dajmy, zrobię jej bułkę. O, bułka ze słodkiego. O. Czekaj, dwie ogronka jej dam. No i tyle. A i soczek. Idę. Idę. Dobra, ale odłóż ten tablet i zjedz normalnie jak dziecko, dobrze. Tylko mocek mi przeszkadza. To weź sobie go. Ale dobra. Tak. I soczek. Dobrze. Teraz mogę wrócić do tabletu. Tak, możesz wrócić do tabletu. Dobrze, a ja po prostu... O! No. Chowam tutaj soczek, bo to tylko ona pije w tym domu soczek, nie ja. A śniadaniówka jest pusta, dobrze. To chyba na tyle tego odcinku. Myślę, że jeśli Wam się spodobało, to zostawiajcie kciuki w górę oczywiście i pa.